24 maja 2010, Barry Beach, Salt Wells i właśnie udajemy się na malutkie opalanko. Tradycyjnie o tej porze kto może. Widoczek na plażę. Będzie fajnie, jest 9:50, także będzie czas.
Siema, siema, relaks.
Ale już niedługo,
Jackie, Jackie.
<laughs> za niecałe 2 miesiące, no można powiedzieć dwa, będziemy strasznie gniazda na wiosnę, także przepodobne klimaty,
Tradycyjnie we węgorza opiekanego <laughs> i Leszka.
też woda, będzie super. Całkiem przyjemnie.
Kurde, aż mi ciary idą od tej piechoty.
Zapytam.
<laughs> No człowiek ma weekend. Co tu robić?
Tylko odpoczywać, relaksik.
No. Człowiek ciężko pracuje za uczciwą pracę.
Oto widzimy pierwszego ekshibicjonistę na Barry Beach.
Trochę się przytyło w UK, ale no co zrobisz? Angielski nie żarcie.
Także pogodę dzisiaj mamy piękną. Jest dobrze.
No, not so bad, brother.
Wreszcie odpoczynek. Mam nadzieję, że w tym roku będzie zrobiona te wakacje. Turyści. A tu jeszcze kawałek na miejscu. Gdzie?
No.
Praży jak na plaży.
Co to mówić? Relaks. Dzień jak co dzień. <laughs> Niedługo welcome będzie.
Będą piekły dzisiaj placki, będą.
No, zjarany na machoń. Nie do wiary dziś. I oto my, Brothers.